Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Dzisiejszy komentarz poświęcę trzem wydarzeniom, trzem sprawom, a w zasadzie jednemu wydarzeniu, które miało miejsce ostatnio. Pisała o tym pani Monika Kubiś-Arbuz. Zachęcam do obejrzenia strony na Facebooku Samorząd Kazimierza Dolnego. Sprawa dotyczy zaangażowania Straży Pożarnej w czyszczenie czy odmulenie części Grodarza w tej cembrowinie, przy której biegnie przez miasto albo czy przez część. Do dlaczego ja o tym mówię? Pod filmem również załączam link do komentarza czy do informacji postu, jaki ukazał się w dwa tysiące piętnastym roku na moim blogu, a to było za sprawą działań, jakie wówczas burmistrz Andrzej Pisula i jego zastępca Krzysztof Wawer podjęli w sprawie czyszczenia, kompleksowego czyszczenia centymetr po centymetrze miasta. Miał to być stały cykl, niestety opór materii był tak duży, że to na lata zostało zaniechane. Ja się cieszę, że ta inicjatywa powróciła. Nie oglądamy się na Wody Polskie, ponieważ Wody Polskie mają dużo wody, <laughs> ale nie przekłada się to na działania i na pewno cudzymi rękami tego nie załatwimy. A mówiąc poważnie, do sprawy Grodarza i kompleksowego jego zagospodarowania, przywrócenia do dawnej świętości, i nie mówię nawet o tym, żeby uczynić, żeby woda płynęła, bo jak powtórzę za słowami ówczesnego wiceburmistrza pana Macieja Żurawieckiego, który w komentarzu do prasy powiedział, że szkoda jest wody słodkiej, aby płynęła do wody, i nie sposób się z tym nie zgodzić. Otóż woda jest marnowana na całym świecie, szczególnie przez urządzenia sanitarne. Marnujemy wody, a największy problem ludzkość będzie miała nie z ciepłem, nie z dwutlenkiem węgla, tylko właśnie z brakiem wody i o to już trzeba dbać, między innymi odpowiednio gospodarując e, czy programując gospodarkę wodno-ściekowo, szczególnie w miejscowościach małych, e, w miejscowościach miejsko-gmi-, wiejsko-gmin, miejskich.
bo tam jest duże pole do popisu, aby nie kanalizować tak jak było to przez dekady wmawiane ludziom, że trzeba tworzyć aglomerację. Nie, to jest zły pomysł, zły kierunek. Tam, gdzie tylko jest możliwe, powinny być budowane oczyszczalnie ścieków, biologiczne oczyszczalnie ścieków. Ich sprawność jest nieprawdopodobnie wysoka, dziewięćdziesiąt osiem procent, czyli woda czystsza niż to, co mamy w Wiśle. Ale przepraszam za tą przydługą dygresję. Wrócę jeszcze raz do Grodarza. Woda, która płynie, czy ten ciek, który płynie, nie płynie z Grodarza ze źródeł. Nie, nie, tam też się ukazał na, w samorządzie mieszkańców, na stronie samorządu mieszkańców post pani Moniki Kubisiarbuz. Wody, źródła Grodarza są czynne, natomiast nie ma odpływu, ponieważ na całym odcinku Grodarza jest koryto dno zamulone. Żeby to odmulić, to trzeba mniej więcej średnio jeden metr pogłębić Grodarz. I tu jest apel również do pani Moniki, jako przewodniczącej samorządu, do Rady, do Rady Miejskiej, nowej Rady. Uważam, że zadbanie o to w taki sposób, żeby spróbować pozyskać pieniądze z jakiegoś programu, ewentualnie podjąć jakieś rozmowy z Wodami Polskimi, to jest cel, który powinien się ziścić w tej kadencji. Myślę, że to jest bardziej ambitny cel niż tak jak niektórzy radni piszą, że będą pilnować w programie swoim wyborczym, pilnowali, żeby usuwać piasek po akcji zimowej, czyli dbać o to, aby piasek był usunięty. Taki obowiązek jest zapisany w umowach, szanowni radni, i to należy do wykonawcy, który wykonywał daną usługę, czyli w przedmiocie zimowego utrzymania dróg. Podmioty, które na danym terenie wykonywały tą usługę, są zobowiązane do usunięcia tego. To jest wszystko zapisane w umowie, a umowy, dbałość o umowy należy do urzędników kazimierskiego magistratu. To też, przepraszam za tą dygresję, ale tutaj woli wyjaśnienia, że to jest obowiązkiem wykonawcy, a warunki umowy, aby były spełnione, pilnuje magistrat. Natomiast Oczyszczenie dna wąwo- Grodarza do jego źródeł jest możliwe. Trzeba najpierw się zastanowić, porozmawiać z mieszkańcami, z ekspertami. Mamy takich w gminie. Co z tym fantem zrobić? Można też przy pomocy straży pożarnej, przy pomocy społecznej akcji. Sam się w to włączę i myślę, że jakiś odcinek dam radę wykopać. Problem z tym, co robić z, tą, z tym urobkiem, czy wywozić, czy rozsypywać. Nie wszędzie się da, bo ludzie mają zagospodarowane tereny. Ale najpierw rozmawiałbym z mieszkańcami i ten kierunek jest chyba najwłaściwszy, a potem w odpowiedni sposób spróbować zabezpieczyć na ten cel pieniądze. Jeżeli by się nie dało, niestety zostaje łopata i ogień. Myślę, że to jest do zrobienia w tej kadencji. To by było ambitny cel, też by zintegrowało ludzi może. Natomiast wracając do Grodarza, bardzo dobrze, że to się stało. Jest jeszcze jedna rzecz, która właśnie kilka dni temu dotarła do mnie, że Grodarzem płynęły bardzo śmierdzące płyny. Myślę, że nie był to zapach mułu, tak jak kiedyś sugerował pan Grodecki, tylko to był zwykły ściek, gdzie ludzie puszczają gdzieś, ktoś gdzieś puszcza te ścieki i te ścieki sobie tam płynęły. Tak, dostałem taką konkretną informację. Nie było opadów od dłuższego czasu, więc nie można mówić, że to była jakaś wody poopadowe. To był po prostu ściek, ktoś sobie upuszczał te ścieki do Grodarza. Warto to sprawdzić i w zarodku to eliminować. Pani Moniko, wszystko w Pani rękach, a raczej w Pani przemowie, w ustach, żeby Pani przekonała swoją elokwencją burmistrza do tych działań i kontrolnych, i jednak, żeby spojrzeć pod, ponad horyzont i zadbać o to, aby Grodarz y, przynajmniej został oczyszczony, żeby miał jakiś wygląd. Y, tam na ulicy Szkolnej trzeba usunąć trochę śmieci, nie pokazuję tych zdjęć, ale bardzo proszę y, osoby publiczne, y, które będą pełniły tą funkcję, funkcję radnych, żeby rzuciły okiem, bo to niedaleko domostw znajdują się te gałęzie w Grodarzu. To tak na przyszłość. Co więcej, proszę Państwa, głównie dzisiaj miałem się zajmować trzema sprawami. Jeden temat wypadł.
Sprawa meleksów, których przybywa i dobrze, że przybywa. Bardzo dobry kierunek jest, ponieważ zauważyłem, że meleksy zaczynają jeździć po górach. Góry w kierunku Skowieszynka. I to jest bardzo dobra wiadomość. Po drodze mamy pięknego graba. Tu również zwracam się do przewodniczącej samorządu mieszkańców, ponieważ ja jako radny nie miałem możliwości przekonania burmistrza i radnych, żeby ustanowili najpiękniejszy grab w naszym regionie, w województwie. Właśnie to jest ten grab, żeby go ustanowić pomnikiem historii, pomnikiem przyrody. Wszystkie dokumenty są złożone, można do tego wrócić. Nie mam siły przełożenia ani takich ust, takiej przemowy, żebym przekonał na przykład radną Wolną, która bardzo brzydko się w tej kwestii zachowywała. Mam nadzieję, że to się też uda zrobić, żeby właśnie przewoźnicy pokazywali to piękno, które mamy do zaoferowania. Taki oryginalny element, a nie coś, co jest no, wątpliwie, wątpliwe. Nie będę teraz się odnosił do tych spraw. I tutaj pokazuję ten, te meleksy, proszę Państwa. Panie burmistrzu, ja jeszcze raz apeluję, żeby Pan jednak pochylił się nad problemem i opłat za meleksa, i ustanowieniem miejsca jednego wyznaczonego dla wszystkich meleksów, żeby były podmioty równo traktowane, a przede wszystkim, żebyśmy nie byli poddawani krytyce mieszkańców i gości. Otóż, proszę Państwa, meleksy mają wyznaczone tereny w, w miejscach, gdzie jest to zabroniony postój. W strefie zamieszkania możemy urządzać postój tylko w miejscach wyznaczonych. Te zdjęcia, które pokazuję, pokazuję tylko po to, żeby uczulić pana burmistrza, albo zdejmijcie te znaki i zróbcie tam parkingi, albo nie kompromitujcie urzędu senatorskiej pięć. A ten, to zdjęcie, które przedstawia fragment ulicy Nadwiślańskiej, był przedmiotem debaty, jak likwidowano handel. Wówczas ustami Ewy Wolnej była taka narracja, że tam ulica jest bardzo ruchliwa i na chodniku nie mogą stać kupcy, ponieważ droga jest tak ruchliwa, tam jest trzy hotele. Cały czas parafrazuję słowa Ewy Wolnej i nie można tam, ludzie nie mogą chodzić ulicy, natomiast mogą być zastawione, no to jest jakiś absurd, aberracja. I ostatnia kwestia, kwestia parkingu. Zrobiony jest automatyczny parking, wielkie Laudację na cześć pana burmistrza wygłaszał pan Nieradka. Proszę Państwa, parking ten automatycznie opłacany na ulicy Puławskiej jest wykorzystany w pięćdziesięciu procentach. To jest właśnie ten fragment, możecie się Państwo przyjrzeć. Ludzie stają tak, jak im pasuje, nie tak, jak powinni stawać, ale stają tak, ponieważ te płyty są od dekad stare. Parking ma ponad trzydzieści lat, jest nieremontowany, tam można wygospodarować jeszcze ze czterdzieści procent więcej terenu. Trzeba to przebudować, ale na to trzeba pewnej elokwencji, yy, yy, zadbać o yy, fundusze, zrobić projekt taki, żeby odpowiadał obecnym warunkom, a nie warunkom, jakie panowały trzydzieści pięć lat temu, czyli dawno. No na, na dziś tyle, proszę Państwa. Zapraszam do komentowania. Wkrótce się usłyszymy i przejdę do konkretnych innych spraw, które są też ważne.